Dzień dobry, miał. Witam wszystkich serdecznie z Gdańska Osowej. To jest dzielnica, na której mieszkam. Ulica Wodnika, szkoła numer 33. Tam chodzi mój syn. I dzisiaj będziemy mówić o kotach, o psach, ale w temacie wyborów samorządowych. Codziennie przyjeżdżam zawożąc Pysie, czyli pole do żłobka tędy i patrzę na te plakaty i mocno się zastanawiam nad jedną rzeczą. Chciałem wam pokazać to i podzielić się moim spostrzeżeniem. Zobaczcie sobie. Tutaj mamy kandydata. Nazywa się Jan Perucki. Sympatyczny, miły człowiek, uśmiechnięty. Pozdrawiam, może się kiedyś poznamy. I mamy napis, zobaczcie sobie, pan Ząbek, adoptuj mnie. Widziałem na forum takim lokalnym, na Facebooku, forum Osowa, że ktoś zadał mu pytanie, dlaczego te pieski, kotki pojawiają się, bo on tam ma różne wersje. No więc odpowiedział, że jak już ma wykorzystać plakaty, no to przy okazji będzie jakaś szczytna idea propagująca adopcję zwierząt. Okej, trzyma się to jakoś logicznie. Idziemy sobie dalej. Tak poruszę przy okazji inny temat. Tylko tutaj dzieci są, więc nie będziemy kręcić. Zobaczcie sobie kandydatów różnych. Tutaj już piesków, kotków nie ma. Ale chciałem zauważyć, to dotyczy chyba całej Polski, dlaczego, po jakiego grzyba na przykład niektórzy kandydaci obklejają swoimi plakatami wszystko, co się da. Koniecznie obok siebie muszą być trzy. Proszę bardzo, tu jeden kandydat, tutaj następny obywatel. Tak, super rewelacja. Mam pytanie do was, czy to jest gwarancja sukcesu, że dostaniecie się do tego miejsca, na które startujecie? Jak będzie więcej plakatów i więcej takich rzeczy. Nie każdemu się to podoba, myślę. Mam nadzieję, że wszystkie znikną w terminie. No i dobrze, uwaga, wracamy dalej do tematu głównego. Ryś, Przemysław, uśmiechnięty obywatel, pieski, kotki, Drako, Maurycy, nie kupuj, adoptuj, numer telefonu. I właśnie o tym chciałem teraz porozmawiać krótko. Popieram ideę adopcji zwierząt. Sam jestem terenowym opiekunem, dokładnie kotów przy schronisku Promyk. Nie działam w schronisku, działam na zewnątrz. Dostałem od schroniska budki. Specjalnie je przywiozłem, rozłożyłem na swoim terenie. Dbam o nie, żeby zawsze były czyste. Było świeże sianko. Daję kotom wolno bytującym jedzenie. Wyłapuję koty wykastrowane. Nie chwalę się tym wyjątkowo w tym filmie. Doskonale wiecie, że jestem przede wszystkim hodowcą kotów rasowych. I teraz uwaga, patrzymy jeszcze raz. Janek, pozdrawiam. Musimy się kiedyś poznać. No więc i teraz sytuacja taka. Panowie, którzy umieszczają kotki, pieski na swoich plakatach, oczywiście zwiększając swoją Widoczność. Nawet chyba bodajże w wyborach do Sejmu jedna osoba umieściła i dostała się. Czytałem artykuł, marketingowo to jest bardzo dobra rzecz. Ludzie oddają chętnie na takie osoby głos, ale chciałem wam powiedzieć, że zamiast napisów adoptuj mnie powinno być napisane, uwaga, wykastruj mnie. No ale jak to? Jan Perucki miałby napisać wykastruj mnie, wysterylizuj mnie? Tak, kochani, tak. Ryś Przemysław tak samo powinien napisać. Dlaczego? Dlatego, ponieważ adopcja zwierząt ze schroniska nie rozwiąże nigdy problemów. Nigdy. Koty pojawiają się w schronisku przeważnie dlatego, że są porzucane lub dlatego, że się rozmnażają w dużej mierze. Niekontrolowane rozmnażanie powoduje, że jest ich coraz więcej. I dokarmianie. Fajnie, że dokarmiacie zwierzęta. Okej, super. Ale pamiętajcie, że w przypadku akurat kotów, bo o tym mogę mówić najwięcej, powinny być one kastrowane, sterylizowane. Sama adopcja nigdy nie rozwiąże problemu. I teraz powiem dziwną rzecz. Jeszcze raz proszę bardzo. Powiem jeszcze dziwną rzecz. Poniekąd kupowanie i sprzedawanie, w moim przypadku, bo ja też sprzedaję, mam też koty do sprzedania rasowe, ale kupowanie przez was zwierząt rasowych, psów i kotów, o dziwo zmniejszy ilość zwierząt w schronisku. No bo zadam wam pytanie, czy widzieliście jakiegoś psa lub kota w schronisku rasowego, takiego naprawdę rasowego? No powiem wam, że chyba raczej przypadki będą. Ponadto osoby, które kupują zwierzęta rasowe, mają większą świadomość tego, że koty powinny być i psy sterylizowane, de facto kastrowane. Też jest inny czynnik, trochę ekonomiczny, prozaiczny. Jeśli już płacimy te kilka tysięcy za jakieś zwierzę, to nie chcemy, żeby ono trafiło na ulicę. No, trzeba być totalnym bydlakiem, żeby wyrzucić kota, psa, gdzieś podrzucić, nie wiem, w lesie, przywiązać sznurem za szyję. No takie historie się zdarzają. Więc chciałem, abyście to przemyśleli sobie i może zmienili napisy <laughs> na plakacie. Jan Perucki, wykastruj mnie. I zdjęcie, nie Jan, oczywiście nie Janka, tylko zdjęcie pieska. Ale przede wszystkim powinniście dyskutować o tym i uświadamiać ludzi, w czym jest problem.
Chciałbym, żeby pod tym filmem pojawiła się jakaś większa, dłuższa dyskusja. Chciałbym, żebyście spojrzeli na mój punkt widzenia i być może zaakceptowali go jako fajne rozwiązanie. Chciałem jeszcze powiedzieć, że są kraje, w których nie ma w ogóle psów i zwierząt wolno biegających po ulicy. Pamiętacie, jeszcze kiedyś zdarzały się biegające pieski. No nie wiem, jak teraz to wygląda, może na wsi. Ja już dawno nie byłem na wsi, chociaż mam rodzinę gdzieś tam dawno temu pochodzącą. Kiedyś biegały. No koty się jeszcze zdarzają, ale psy? Natomiast są kraje, gdzie nie ma ani psów, ani kotów, ponieważ właśnie zadbano o ten właśnie czynnik, czyli kastrację zwierząt. I tak naprawdę zwierzę można tylko kupić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, wszystkich tych, którzy mają burki, kotki nierasowe i pozdrawiam tych, którzy mają rasowce. Chciałbym, żeby ten temat nie poróżnił, ale aby połączył was w tej pięknej idei, aby zwierzęta nasze żyły w dobrych warunkach, żeby miały kochające domy, żeby czuły się bezpiecznie, żeby nie biegały po ulicy, marzły i aby nie płakały, bo czegoś im brakuje w duszy. Adoptujmy zwierzęta, ale przede wszystkim dbajmy o to, żeby były kastrowane, sterylizowane. No i pozdrawiam polityków, tych, którzy <laughs> obklejają plakaty, bo myślą, że czym więcej, to być może zostaną wybrani. Pozdrawiam serdecznie z Gdańska Osowej, z ulicy Wodnika.